Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w popularną grę, no może taką nie dosyć popularną, ale no niektórzy o niej znają. Dzisiaj gramy w... Co my gramy? War Thunder! Popularna gra, może słyszałeś o niej, nie, jak nie, to już się dowiedziałeś. Gra wojenna, wzorowana na wojnach światowych, pierwszej, drugiej i innych. Pełno dużo czołgów, pełno frakcji. Nic, tylko grać. Dlaczego War Thunder, a nie World of Tanks? Ponieważ w World of Tanks jest walony pasek życia. Jak strzelasz do typa, to zabiera mu HP. Pasek życia. A tu to jest gra, w której strzelasz i jak czujesz tą moc pocisku, tą moc, jak walniesz komuś, nie wiem, zbiornik amunicji, to ta amunicja wybucha i twój czołg eksploduje. I to mi się podoba. Więc nie zapomnij zostawić łapeczki, subskrypcji, a my przechodzimy dalej. Teraz już ci pokażę, o co wszystko chodzi, już ci pokażę, patrz. Mamy tutaj codzienne logowanie. Odbierz nagrodę, odbieramy losowanko, wszystko, wszystko gra, co nie? No i otrzymaliśmy punkty, kartę bonusową plus 15% punktów doświadczenia. Wait, ja sobie klawiaturkę przesunę. To sobie tutaj przesunę. To się wytnie. Mamy tutaj piękny czołg. To jest czołg akurat T26 z pierwszej ery, bo jak mamy tutaj badania. Mamy tutaj pełno czołgów, zobaczcie. Mamy tutaj pełno czołgów, mamy tutaj aż 7R. No, więc to są duże czołgi są. Mamy podzielone czołgi na frakcje, na niszczyciele czołgów, na czołgi lekkie, ciężkie, działka armatnie, samoloty tutaj są. Więc do boju zaczynamy naszą pierwszą wspólną arenkę. No, jesteśmy w naszej pierwszej arence. Mamy tutaj do wyboru no, trzy czołgi, tutaj, które odblokowałem, co nie, bo gram w to niecały, no, tydzień. Mamy tutaj czołg T26 i on tutaj mamy amunicję, która niczym swoim pociskiem przelatuje przez przeciwnika i eksploduje w środku. To są dobre pociski. Oczywiście to jest czołg początkowy i są jeszcze lepsze, na przykład tutaj mamy SU i no to jest niszczyciel czołgów, co nie? Ale my sobie na razie pojedziemy w T26 i lokalizację na mapie weźmiemy sobie na górze. No i możemy jechać sobie. Ups, tego nie było w planie. Nie no, ja tylko sprawdzę. Nie no, ja tylko sprawdzałem, czy gra nie jest za cicho, a i owszem, była za cicho. Znaczy za głośno. Dobra, jedziemy. Naszym punktem odniesienia jest punkt numer A. Musimy go przejąć, co nie?
Więc jedziemy. Ale krowa normalnie tak jedzie, 20 km na godzinę jedzie, ta krowa. Ale ma swą moc w dziale, ma swą moc. Dobra, 30 metrów, nie, 300 metrów do tego punktu A. I żem zwalił, bo żem pojechał naokoło. Dobrze. I w ogóle teraz padłem taki pomysł. Piszcie challenge. Challenge, które mam wykonywać właśnie w tej grze tutaj. Na przykład, nie wiem, challenge odcinek bez celowania, co nie, więc... Typ, co przez skały przelatuje, nie no. Co tu się dzieje? Typ przez skały przelatuje. O kurde, ale mnie zarzuciło. O nie, przyjąłem na A. Jeb. Dostał, odbiło się, o kurde. Zniszczyłem! Zniszczyłem, dostałem, patrzcie, to był jego pocisk, a ja przed tym jeszcze kogoś rozwaliłem, bo pisał jednostka, jest jednostka zniszczona. Poproszę replay. No. W sumie BT-5 jest szybki, on jest chyba najszybszym czołgiem, jakiego znam. Jak tym się rozpędzisz, to jak wlecisz na strefę, to nie ma nikogo. Mam nadzieję tylko, że nie laguje, co nie? Że wszystko jest perfekcyjnie, FPS-ki się zgadzają. I tak ogólnie na górze jest punkty życia każdego z nas, nie? Każdego z dwóch drużyn, co nie? Jeśli te punkty dojdą do końca, no to wtedy przegramy, co nie? Albo przegra drużyna, co nie? I my wygramy. U, tam jest typiarz. O, był. Ale odjechał. Jezu, dostałem bombę. Jednostka zniszczona. Boom. Patrzcie, co dostał w prawym górnym rogu, jaką bombę dostał. Dobra, tam jest... O kurde, o Jezu, ale żem się wkopał. O Jezu, o Jezu. Ile typiara, ile typiarza, kurde. Dobra. Przebiłem się przez kadłub. Hops, trafienie. Dostał do środka, ma całą załogę pokrwawioną. Dobra, co? No o kurde, ukradł mi killa, kurde no. O, tutaj jeszcze typiarz, ale to... Tak go nie trafię, musiałbym na dół zjechać. Ale to zjadę. O, gąsienicę mam uszkodzoną, co nie? A, ostrzał artyleryjski! Trafienie krzyżne i ukradł mi kill. Znowu to samo, no. Dobra. Ja przejmuję... O kurde. Trafienie. W dupę mu strzeliłem. Typiarzu, nie, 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 nie strzelaj do mnie. Strzelaj! O! O! No, typiarzu! Ileż można ci ładować w dupę?
Przepraszam. W niego 4 razy walłem. 4. Jak nie 5. A ten dalej żyje. Nie, idzie w drogę, wchodzi niszczyciel czołgów. Oj, nie będzie tak łatwo. No, niszczyciele czołgów akurat te na początku są takie, powiedział, mech, co nie? Bo miałem odsłoniętą całą załogę z tyłu. Ale jak takim czymś pisnę w kogoś, to jest pozamiatane i mogę to wygrać. Oczywiście jak skończą mi się wszystkie czołgi, czyli w sensie wykorzystam wszystkie 3 próby, no to już dalej nie mogę uczestniczyć w wojnie i muszę czekać, aż się zakończy i wtedy dostanę punkt, co nie? Tam jest C może na C? Nie, C jest za daleko. Na A bym pojechał, ale boję się, że mnie dojadą. W sumie na A już nikogo chyba nie było. Tam jest jakiś typiarz i on mnie tak denerwuje. O tam jest. Pocisk jak rakieta! Skomentuję tego. Jaki on ma jaki on... Czy wyście widzieli, jaki on miał działo? Ja cię sunę, tryb, no kurde. Ta runda nie poszła. Ta rundka nie poszła. No nie, niestety, no. Coś wam powiem, no. Ta gra jest łatwa. Na swój poziom. Dostępne wyniki. 212 punktów doświadczenia i 809 lwów. Lwy są do kupowania. No, to by było na tyle w tym odcinku. Jak już to oglądałeś, to zostaw łapeczkę, subskrypcję. To mi na pewno pomoże. I jeszcze raz wspomnę, pisz komentarze dotyczące wyzwań, które mam wykonywać właśnie w tej grze. Następny odcinek to będzie wyzwanie bez celowania challenge in War Thunder. Więc wiesz, zasubskrybuj kanał, żeby ci nie opinął kolejny odcinek. Cześć. Bye bye. I jeszcze wiesz, stój, stój, stój. Możesz tu kliknąć i tu kliknij. Albo nie, tutaj subskrypcję kliknij, a tutaj jest inny film, który może ci się spodobać. I tutaj jest jakaś playlista, nie wiem, z czegoś z Minecrafta chyba. No wiesz, to kliknij. Tak, cześć. Nara. Elo.